Dlaczego Weronika Szumska zawsze mówi po hiszpańsku, a nie po polsku? Dzisiaj jest środa, 3 stycznia 2024 roku. Dlaczego Weronika Szumska zawsze mówi po hiszpańsku, a nie po polsku? W niniejszym wpisie poruszę i rozwiążę ciekawe zagadnienie dotyczące osobistego wyboru językowego dokonanego przez młodą i przepiękną warszawiankę o imieniu Weronika. Weronika Szumska jest 23-letnią warszawianką o blond włosach, która uczestniczyła w konkursie o nazwie Miss Polonia w 2021 roku. Kilka miesięcy temu przez przypadek trafiłem na jej konto na Instagramie. Mam wrażenie, że wygląda stworzona do pracy modelki. Od pierwszego spojrzenia na jej zdjęcia byłem oszołomiony jej urodą, wdziękiem i nie tylko. Jest również językowo uzdolnioną, prawdziwą poliglotką. Według życiorysu Weroniki na Instagramie mówi w 6 językach, w tym po polsku, hiszpańsku, angielsku, rosyjsku, niemiecku i francusku. Jednak z jakiegoś powodu ona zawsze mówi po hiszpańsku zamiast w języku ojczystym na swoich instagramowych rolkach. Od dłuższego czasu zastanawiałem się, dlaczego ona zawsze mówi po hiszpańsku, a nie po polsku. W Sylwestra 2023 rok miałem okazję wyrazić swoje zastanowienie poprzez szablon rodzaju pytania, przypięty na jednej z jej instagramowych relacji. Poprzez to zadałem jej 31 grudnia 2023, Weronika, dlaczego nie mówisz po polsku? Cieszę się, że później na innej z jej instagramowych relacji odpowiedziała, większość moich najbliższych osób nie zna polskiego, ale czasami używam. Chyba oznacza to, że to pytanie było ciekawe dla niej. Okazało się, że ona uwielbia hiszpańską kulturę i życie w Hiszpanii i tak dalej. Stwierdziła na jednej ze swoich wyróżnionych instagramowych relacji, że gdy postanowiła spędzić ostatni semestr na studiach w Madrycie, odkryła wtedy swoje prawdziwe miejsce na świecie. Historia Weroniki prowadzi mnie do myślenia, że mimo że posługuję się chińskim jako językiem ojczystym, mam prawo dobierać sobie ulubiony język i pisać po polsku zamiast w języku ojczystym.